Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Alex w podróży. Jak widzicie, właśnie mamy gościa i, i tutaj przyszedł nam jakiś duch, nie wiem skąd, nie wiem jak, po co i dlaczego, ale chciałam Wam w sumie tylko tyle pokazać, a, a wstęp zrobimy, jak Alex wstanie, także nie wiem, co on tu pichci, <laughs> ale do zobaczenia rano, jak Alex się wyśpi. Okej, witam Was rano. Alex już wstała, tak. E, nasz gość sobie poszedł, jak widzicie. Em, witam, witam w Barnacle Bay. Dotarliśmy do tego miejsca ponownie. Jesteśmy jeszcze jeden odcinek tutaj. A ja tak w ogóle znalazłam w ogródku, wracając do ducha, jeden z nagrobków, znaczy jeden nagrobek i już wiemy, skąd on się tu wziął. E, Mort tak umarł z głodu, niestety. Myślę, że był poprzednim właścicielem tego domu. Okej. Alex się tu troszeczkę ogarnia, kąpiel, nie kąpiel. Niestety Mort nam nic nie zostawił do jedzenia na blacie, a szkoda. <laughs> Myślałam, że się załapiemy na jakieś dobre śniadanie, ale niestety. Także ja sobie tu przyspieszę, niech ona y, się oporządzi, bo też szkoda czasu. A my będziemy potem, y, ruszymy na podbój Barnacle Bay i będziemy odwiedzać naszych znajomych i nieznajomych. Tak, myślę, że to będzie dobry pomysł na dzisiejszy odcinek. Zresztą tak jak tradycyjnie to mamy w zanadrzu, zawsze odwiedzamy potem budynki. Ciekawa jestem, jakie tutaj są. Bo w sumie pomimo tego, że tu mieszkałam, to nie widziałam zbyt wielu. Naleśniczki. No, no i telefon, no nie? Cóż by innego. Ciekawe, co tym razem. Ćwiczenia, czy co to ma być? Zobaczymy, jak przestanie dzwonić. Mm, punkty osobistości, jasne. Okej. Oj, dawno nie nagrywałam w ogóle. Jeszcze wam prezenciki powysyłam. Dawno nie nagrywałam przez tą przerwę świąteczną i powiem wam szczerze, że wypadłam z rytmu. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak, jak powinno. Kuchenka ufajdana. Dobrze, że to twój ostatni dzień tutaj, bo też nie będziemy więcej nagrywać, tylko jeden dzień, także... Okej, do kogo powędrują dzisiaj prezenty? A no, myślę, że powędrują na stronę tym razem piątą może? I ten środkowy rząd sobie wybierzemy. I pierwszy prezencik powędruje do Ola dwa pięć dwa trzy. I dostaniesz, moja droga, nadnaturalny prezent.
Nawet pisanie idzie mi ciężko. No jeszcze skopiujemy. Okej. Kolejny prezent do Oleńka zero dziewięć jedenaście i podstawowy pakiet tym razem, skoro jest taka możliwość. Trzeci do Oliwciowa jeden dwa trzy. Może prezent niespodzianka. Oliwia dwanaście zero dwa. No to będzie następny naturalny prezent, skoro nie możemy dać innego z tych dodatkowych. I jeszcze jeden poleci do Oliwia jeden dwa trzy A A. No proszę, i ty dostaniesz luksusowy pakiet. A jak? Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie oczywiście. Szkoda, że nie mogę wysyłać do wszystkich prezentów naraz, ale no niestety nie da się tak. W ogóle ostatnio mi Simport strasznie wariuje i, i w ogóle cała ta komunikacja tutaj, bo ani ja nie, wys-, nie, znaczy moje zaproszenia nie docierają i nikt nie dodaje, nie, nie dostaje, znaczy nie przychodzi do mnie i to tak wygląda masakrycznie. Dobra, co my sobie odwiedzimy? Tutaj ktoś mieszka, to rodzina Aman chyba, tak? O ile dobrze widziałam. Duży domek. Nie ma to jak pirat na rowerze. Ostatnie zwiedzanie Barnacle Bay i widzimy sam trawnik. <laughs> Oj, oj, oj. Przywita mnie ktoś? Chyba tak, ktoś tam jest. I ten mostek tutaj, fajnie, ciekawe, czy się tekstury wczytają. Powiem wam, że pod spodem można przepłynąć, a ja nigdy, czy przepłynąć, no, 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 no jakby to było nad basenem. Mnie się nigdy nie udało zbudować takiego mostku, nie wiem czemu. No może nigdy nie próbowałam. Wiata, basenik, parasole, leżaki, kilka palm, też fajnie. O, ale nam zawirowało. I ogródek, w którym jest co? Sałata. No trochę ubogo, ale cóż. Może to są hodowcy sałaty. Hmm. Kto wie, kto wie. I fajny domek dwupiętrowy. Zobaczcie, w sumie zaczyna się dom i wchodzi się na drugie piętro. Tam sobie rozmawiają ludzie, to może ty i też pogadaj.
Z dziewczyną? O, a ona chyba młoda jest. No dobra, niech będzie. Jakieś dziecko małe. Okej, no i jesteśmy w salonie, tak? Jak zwykle pstroka to trochę pusto, jak dla mnie. Jest telewizor i siedziska różnego rodzaju. Jeszcze z nią pogawędkę. Okej, lecimy dalej. No, jest przedpokój. O, zapalimy sobie światło, niech będzie wszystko widać. O, tutaj taka jakaś hardkorowa, zbuntowana sypialnia. Czachy, płyty, gitara. Fajnie, fajnie. Łazieneczka oczywiście. A tutaj coś a la gabinet, pokój, nie wiem, do pracy z kwiatami. Florystka może jakaś tu pracuje. Hmm. Kto wie. Dobra. Kolejny pokój? Salon z telewizorem? Okej. Też można. Łazieneczka i, i zejście na dół. Kuchnia pusta. Jadalnia. Hmm. Dobra, a co na dole? Na dole mamy siłownię i piłkarzyki. Tutaj łazienkę. O, i coś a la studio nagrań, albo takie miejsce, w którym mogą sobie muzykować. Wiecie, siadają, grają razem, śpiewają. Fajne, to jest super pomysł, ale pusto. Czemu tu tak pusto? No, tak mało mebli. A na samej górze co? Tak, zacznijmy z tej strony. Balkon oczywiście duży i mamy sypialnię. Sypialnia też ładna, skromna, z łazienką. Łazienka duża i pusta, jak zwykle zejście na dół. Pokój. A w ogóle zapominam ostatnio wstawić telefony, tak a propos do domu. <laughs> Pokój dla dziecka. Tutaj pojedyncza cukierkowa, różowa sypialnia. I kolejna, o, pstrokata, serca na łóżku i ten, róże na ścianie. Ja jeszcze te łatki na centki na, na siedzisku, masakra. Dwie łazienki. No dobra, no dom nie w moim stylu, kompletnie nie w moim stylu. Fajny, duży, jednak ja bym wszystko zagospodarowała zupełnie inaczej. No ale to tak, o gustach się nie dyskutuje, prawda? No nie, nie, zobaczmy sobie jakiś inny, bo to może któryś z tych. Czekajcie, zaraz zobaczymy tu, który wybierzemy. Przesuniemy się trochę. Hmm, ten jest fajny. Taki. Ten zamieszkany z mostkiem może. Nie, z mostkiem jest pusty. No dobra, to ty przyjdź tutaj, sobie zobaczymy ten domek. A, bo to jest knajpa wędrowców. No tak. Jakoś nie zwróciłam na to wcześniej uwagi, prawda, że to knajpka. No to dobra, który to ja domek wybrałam? Aha, nie, ten z mostkiem był pusty, to ten obok, okej. To tu sobie pójdziemy.
Tu jeszcze może zawi- O, potem sobie zobaczymy ten dom. Patrzcie, taki dwudziałowy jakby, tylko z przejściem na, na pierwszym piętrze. Ciekawe, ciekawe. O, różowy kosz na śmieci, różowe drzwi, okna. Ja cię, w tamtym po prawej to ja chyba wcześniej mieszkałam, tak mi się wydaje. Okej. Zerknij przez okno. Skoro się nie da wejść. I różowe leżaki są, i różowe kwiaty. Wszystko różowe. A to co, piesek mały? Chyba tak. A nie, Duke, kot. Okej, wyglądał jak piesek malutki. Mm, I centkowane kanapy. Dobra. Podnieśmy sobie ściany, żeby zobaczyć coś lepiej. Wow. Pstrokato, różowo-fioletowo. Ale powiem wam tak, podoba mi się rozkład salonu. Pomimo tego, że zupełnie inne tekstury bym dobrała, to ta ścianka działowa z przedpokój ze ścianką, bez drzwi e, i ten salonik mały, taki wypoczynkowy, bardzo mi się to podoba. Wygląda to ciekawie i przynajmniej jest wypełnione. Dobra, jesteśmy w kuchni i w kuchni jest też stolik i barek i jeszcze ten bar długi. E, no nieźle, nieźle. Oczywiście różowa sypialnia, ale jest i biurko, i łóżko, i y, ta komoda. I po drugiej stronie symetrycznie sypialnia też tylko jed- pojedyncza. Nie ma biureczka, ale jest skrzynka na zabawki, także to będzie jakaś dziecięca chyba sypialnia. No i tutaj łazieneczka też fajna. O, i tutaj coś a la gabinet, to biblioteka. Powiem wam tak, pomimo kolorów jakoby dobrałabym zupełnie inne, to dom, układ i mebli, układ pomieszczeń bardzo mi się podoba. Jest dużo lepiej wypełniony niż ten poprzedni, także mm, no, no jak najbardziej na plus. Tak, to wszystko bym zupełnie inaczej poustawiała i wydekorowała, ale to o tym już nie ma co rozmawiać, bo to dekoracje i tak dalej to jest zupełnie inna bajka, natomiast całość, całość wygląda rewelacyjnie. Bardzo mi się podoba. Także pominę różowy kolor oczywiście, no ale to tak. Dobra, co byśmy zobaczyli? Może byśmy... Aha, tu pojedziemy jeszcze tak. Wow, ci to mają ogród. No, no, no. Oczywiście nikogo w domu. Idź tutaj.
No, całkiem nieźle się prezentuje. Tam widzę garaże jakieś są chyba. Dwa pięterka. Duży ogród. Jest sałata! Myślałam, że arbuzy, ale to chyba jednak sałata jest. No. I e, papryka, tak? No, więc mamy sałatę i paprykę i znowu sałatę. I całkiem nieźle. Co prawda mało, mało urodzajnie, ale o, i są pnącza winne. A to co? Życiodajna roślina. Ha? No to może to tamto to też nie jest papryka. Czekajcie. Też życiodajna roślina. Uuu. A to zbierz sobie. Zobaczymy, czy to działa. <laughs> Póki nikogo nie ma, to możesz ograbić ich ogródek trochę. I fajny basenik i oczywiście leżaczek. Nie no, tu wygląda bardzo przyjaźnie to wszystko i bardzo przyjemnie, także garaże na dole puste. Ciekawe, ciekawe. Dobra, zobaczymy sobie, jak to zbierze. Bo ciekawa jestem, czy to naprawdę życiodajnie, czy, czy nas odmłodzi, czy, czy jak Alex zbiera plony. Okej, to zjedz. Zobaczymy, mamy sto czterdzieści jeden dni do zmiany grupy wiekowej. A jak zjesz? Przedłużają nam życie. Nie idź do domu, no co ty to? Mamy ile teraz? sto czterdzieści dwa. No to nieźle, nieźle. Fakt, że jeden owoc za jeden dzień, no to za dużo nas nie odmłodziło, ale zawsze jakaś alternatywa jest. Dobra, spróbujmy tu zajrzeć przez okno. Na razie się nigdzie nie da. Czekajcie. Może przysuń się bliżej. No, dalej. Brak interakcji. Super. Coś ty się tak uparła, żeby wracać do domu w ogóle. I źle ci tu. No chodź, chodź. Tak, na pewno pójdziesz, jak ja włączyłam pauzę. Okej. O, zapraszam mnie do środka. Czyżbyśmy jeszcze mieli się dostać do środka, do wnętrza tego domu? Czy to ktoś inny? Ograbiliśmy ci ogródek, ale cześć, cześć, wejdź! Smakowało ci, to zapraszam. No fajnie, udało się. Także mamy okazję zobaczyć dom wewnątrz. Już mi się podoba. Dobra, tu jest wejście i zaczynamy od przedpokoju. Zobaczcie, znowu przedzielony ścianką. Fajny, mały, przeszklone to okno i drzwi do jadalni, też fajny pomysł. Oczywiście jadalni, kuchnię z jadalnią i podła jakość jedzenia. No cóż. I tutaj mamy y, salonik z telewizorem, też mały, skromny. A jednak jest autko. Widocznie ona teraz przyjechała i to dlatego. <laughs> A na piętrze co?
Mm, na piętrze mamy sypialnię. Fajnie, i tutaj taki, no, cała sypialnia z, z książkami, tutaj siłownia i, i też jest łazienka, przejście i druga sypialnia. Hmm. Ładna, aczkolwiek e, jak wybieram tutaj sypialnię na antresoli, to, to raczej jest dla jednego sima, tak jak wcześniej wam opowiadałam. Ewentualnie dla młodej pary, tak, że oni sobie tutaj sami chodzą, bo nie chciałabym, żeby ktoś mi tutaj tędy wchodził i przechodził do następnej sypialni, przełażąc, kiedy ja leżę w łóżku. Nie, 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 nie. Ja bym tutaj z tej strony prędzej zrobiła coś w stylu jakiegoś gabinetu albo pracowni, no, laboratorium, no, w zależności od tego, czym się sim zajmuje, ale nie sypialnię, nie. No dobra, ale ogólnie fajnie, całkiem fajnie, podoba mi się domek. No też jest dużo pełniejszy niż wcześniej, prawda, niż ten pierwszy, który żeśmy oglądali. No, to może jeszcze coś z drugiej strony, czekajcie. Gdzie my to jesteśmy w ogóle? Tu nic nie ma. Hmm. Tutaj też nic ciekawego. Hmm. O, tutaj jakiś duży dom. No, może tu? Goldberg? Byliśmy u nich? Goldbird, Bird, czy jakkolwiek się to czyta. Dobra, podejdź. O, patrzcie, jaki ładny, duży basen. I znowu z tym przejściem pod spodem, właśnie o tym, o czym mówiłam wcześniej, że można przepłynąć. No to odwiedź, odwiedź. Nie, chyba nie byliśmy, bo nie znamy ich, także nie, nie powinno nas tu być. No, jeszcze mały domek, też pusty. Hmm, bo moglibyśmy sobie zrobić takie porównanie kontrastowe. Może tu? O. Hmm, tutaj nikt nie mieszka, to może jeszcze tutaj później pójdziemy, ale zobaczymy. Wielki dom i mały dom. Zobaczymy jakby, jak będzie z czasem, bo jak będzie późno, to, to skończymy to wcześniej. No i tak tylko jeden dzień mam zamiar tu spędzić. Ale dobra. Idź w odwiedziny, moja droga. Ktoś ci tu może też drzwi otworzy. Już się ciemno robi. Barek i basen. Fajnie to wygląda z tym. Takie patio, nie wiem jak to nazwać. I własny staw mają. Mm, fontanna, staw, basen. I wszystkie inne źródła wody. No i jak? O, jest. Mały.
Babaga.
Okej. Weszliśmy do środka i co? Pusto! Jak zwykle. Mały kit. Pograj w kamień, papier, nożyce. A my sobie pozwiedzamy, no tak. Duży hol, w którym nic nie ma poza schodami. Salonik z telewizorem. Mm, tu kolejny salon. Hmm. Bar jest, no może taki męski klub, wiecie. Klub dżentelmena. Mm, tutaj mm, biblioteczka mini. Gabinet. Łazienka i znowu przejdzie. Puste. A, do tego salonu, okej. Tutaj jadalnia, też przeszklona. I znowu jadalnia w kuchni. I łazienka. O. A, bo to lustro jest. Ja mówię, co to tak dziwnie się odbija, to lustro, okej. No i tu jest sypialnia. Fajnie też przy, z tym, z tą ścianką, z takim aneksem. Tutaj z, z biureczko jest. Hmm. Ale wiecie, nie, to chyba nie biureczko, tylko to są te perfumy, tak? Kosmetyki, to może miało być coś a la toaletka. O, tu jest biurko. No okej. Tak, ale hmm, toaletka jest, a nie ma szafy. No spoko. Jak to woli. Jeszcze jedno małe przejście. Może byście coś porobili. Bitwa na poduszki na przykład. No i na piętrze oczywiście hol. Tak, zapalmy sobie światło. Pusty hol, bo jakby inaczej. Duży, pusty hol. No i zacznijmy może tu. Yy, tak. O, to taki ala sala do tańczenia. Można pograć, potańczyć. Tu by się przydała ta barierka, to znaczy ta rączka dla baletnicy. O, lustra są, także fajnie by to wyglądało. Łazienka duża i pusta z jedną małą wanną i toaletą. Tak. Pokój dla dziecka. O, i też fajnie z tym podzieleniem, z tymi dwoma strefami. Nieźle to wygląda. Kolejna sypialnia z przedziałką, że tak powiem. O, i znowu zbuntowany pokój. Kot się dopomina tutaj o uwagę. Gabinecik. Gabinet fajny, prosty, delikatny. Ale czadowa łazienka! Żółta wanna! Yo, łazienka fajna, podoba mi się. Taka wesoła. A tu pokój. A, znowu lustra, czyli taka siłownia, trochę relaksujący pokój. Hmm. I cukierkowa sypialnia, różowa ze sztalugą. <clears throat> Wybaczcie, ze sztalugą. Łazieneczka i gabinecik. Wszystko w róży. Gabinet też fajny pomysł. Już z tej strony. Całkiem nieźle, no. Mogło być gorzej. Już jest późno, co prawda. Także słuchaj prośby. Powinnaś w sumie się powoli zbierać.
Nie ma żadnego dorosłego tutaj. Pęcherz, pęcherz. Gdzieś tu była łazienka. Może chociaż skorzystaj z toalety. Myślę, że już do tego domu drugiego nie pójdziemy. No tu jest taka otwarta, no niech będzie tu. Okej. Ej no, skorzystaj z toalety. Myślę, że do tego domu nie pójdziemy, bo już jest późno. Także Alex będzie wracać do siebie. Um, co będzie w następnym odcinku? No teraz czekają nas podróże, znaczy to te wszystkie um, miejscówki, w których jeszcze nie byliśmy, które nie były dodane do żadnych światów, te parcele publiczne i nie tylko publiczne. Także to Wam pokażę. Czy one będą w Barnacle Bay, czy w innym świecie, to nie wiem. Zobaczę jeszcze, gdzie uda mi się wszystkie ustawić, bo chciałabym, zależałoby mi na tym, żeby móc naraz wszystkie parcele wrzucić i potem się z tym nie bawić, a po prostu to zależy od terenu, także może, myślę, że to będzie Riverview, bo tam jest dużo płaskiego terenu, aczkolwiek nie wiem, jak wygląda sytuacja z ilością parceli, także jeszcze zobaczymy. No a tutaj zobaczcie, już dwudziesty drugi odcinek i jak to zleciało, masakra. Hmm. Ale seria oczywiście zostanie pod tym samym tytułem, pomimo tego, że światów nie będziemy zwiedzać. A tymczasem będę się z wami powoli żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mnie bardzo. A ja mówię już dobranoc i do zobaczenia w kolejnej części. See ya!